Roksanko, a kto tu był u ciebie? A gdzie był Mikołaj? Przyszedł i gdzie on siedział? Tam siedział. A Roksanka jak mu dała cześć? Jak ty mu dałaś cześć? Tak.
Jak dałaś cześć? Pokaż, jak rączkę dałaś Mikołajowi. Roksanko. A gdzie poszedł Mikołaj?
Jeździsz sobie, tak?
Pokaż paluszkiem, gdzie poszedł.
Tam, a zrobiłaś mu papa?
A jaką miał Mikołaj brodę? Taką tu brodę.
Taką.
A czapeczkę jaką miał?
Tu miał czapeczkę. A jak ty mu zrobiłaś papa? Papa, tak.
A co mu dałaś? A dałaś mu buziaczka, jak? Tak.
Tak mu dałaś. Tata? Tatusia nie było. Roksanko, a pokażesz, co ty dostałaś od tego... Oj, na zdrówko. Co dostałaś od Mikołaja, pokażesz?
Pokaż, co ci dał Mikołaj.
Dzia. Pokaż mamusi. Pokaż mamusi, co ty dostałaś.
Pokaż paluszkiem, co dał ci Mikołaj. Klocuszki pokaż.
Gdzie masz klocuszki? To dał. Tutaj są klocuszki. I poszedł papa. Dał klocuszki i poszedł papa. Jeszcze Mikołaj dał takie puzelki. Ale na to Roksanka nie zwróciła niestety w ogóle uwagi. Ojoj, moje serce. Tu też dał Mikołaj, tak? To też dał Mikołaj, tak. Już porządek? Bach, to też dał Mikołaj, prawda? Ojoj. Ojoj. Mamusia to z tego zrobiła taki kwadracik, tak? Daj, daj, kochanie. A zrobisz największy uśmiech świata? Ojoj. Bach, spadło. Bach. Musi położyć tak, jak było. Bo... <laughs>
Co ty tam masz?
Oj, kuku. A jak mamusia ci zrobiła kuku z tym? Kuku. <laughs>
Główkę. Co tam główkę chcesz włożyć?
Roksanko? A co to jest? Krówka mu. Roksanuś, a kto... <laughs> Włożyła. A kto ci przyniósł taką krówkę? Ciocia przyniosła. Bo ciocia spotkała Mikołaja po drodze, wiesz? Wyciągniesz ją teraz? <laughs> Może mamusia pomoże, co? Daj, mamusia pomoże. Oj, rozwaliło się. Proszę. A pokażesz, jak ty kochasz krówkę? Oj, a może jej buziaczka jeszcze daj.
O, jak słodziutko. Ba. <laughs> Kochane stworzonko malutkie. Tak, trzeba wszystkie klocuszki tutaj posprzątać. Mamusia będzie sprzątać. Mhm, tak, no wiadoma sprawka. Uwaga. Pach! Tak, i tak wszystkie mamusia ma posprzątać. Roksaneczko, to zrób papa. Papa, bo tutaj babcie będą oglądać, wiesz?
Daj całuska do aparaciku.
Tutaj daj całuska. O, jak słodziutko, kochana. I papa.
Powiedz babcia.
Baba. Mhm.
Zrób papa.
A papa zrobisz?
Papa. Zrób papa.
Papa.
Do mamusi papa zrób.
Mama. Mama. <laughs> Papa.
No patrz, już cały.
Do widzenia.